Siema, z tej strony GryzaQ, a w tym odcinku jest to już trzeci odcinek wyzwania miksowego. Wyzwania od Krystian Mixer, o którym już mówiłem. Odcinek trzeci, kategoria budowlańcy, gdzie trzeba zmiksować e, jak oni mieli, kurde, bo nie pamiętam już ich nazwy. Weldosi, Klinkersi, Medivalsi i chyba Fang Gang. No i ja wybrałem Forks, Forksa i Gox, Goxa. Oboje mają, kończą imię na X. Przypadek, nie wiem. Już tu sobie ich rozebrałem, tylko nie roz, rozbierałem tych palców, bo mi się mogą przydać. No i co? Mogę zacząć. Ja bym zaczął tym razem od głowy. Od głowy bym zaczął, tylko taki prowizoryczny tułów dałbym. Coś takiego. I tu na przykład... Oj. I tu na przykład dałbym tą kierownicę od Forksa. A tu po drugiej stronie mogę dać ten łańcuch. Ale to na końcu go jeszcze pomyślę, jak go dokładnie dać. I tak, jakbym to zrobił. Mam dużo zębów tu i od Goxa, i od Forksa, więc może dałbym tutaj szczękę. Hmm. Tu coś takiego. Oj, tu mi się nie zmieści. Więc dam brązowe klocki, żeby nie, nie był to tylko miks jednego miksela. Kurde, ta kierownica mi przeszkadza. Dałbym ją z tyłu, a z przodu... Nie, z przodu dałbym kierownicę, a z tyłu bym dał ten łańcuch.
Hmm. Taką szyję zrobić. Oj. No w sumie by można było. Coś takiego. A zęby dałbym jeden, drugi, trzeci. Jest czwarty ząbek. Na razie taka paszcza wychodzi, która nawet nie wygląda źle. Tylko teraz pomyśleć, jak zrobić oczy. Czy jest drugi? Jest drugi ten klocek. Zrobię oczy w stylu jak ma e, Mixel Rocket. To może coś w tym stylu bym zrobił z tymi oczami. Takie na przykład nos. Albo nie. Ja wiem. Tak. Może tak. O. Tu dam żółty. A tu dam tak. No i teraz tu pokminić, jakby wypełnić tą głowę i te oczy bym dał bliżej. Jak tak teraz patrzę. Nie ma już drugiego takiego samego klocka, ale my sobie po, poradzimy bez takich ułatwień. Kurde, ten tu się chyba nie mieści, albo może się mieści, tylko nie wiem, ale kurde, bo nie pomyślałem o tym, jakie ręce byśmy tu zrobili.
Dobra, już trochę pomysł mam. Ale to za chwilę go rozwinę. Kurde, mało klocków jest, znaczy jest mało klocków tych, co ja potrzebuję. Tu dam tego czarnego. W ogóle Gox jest takim miksem, on ma mało ma, mi się wydaje, że tych właśnie klocków yy, brązowych. Tu dam takie coś. O, i teraz zobaczmy, jak będą wyglądać oczy. No, nie wyglądają źle. Tylko bym coś na nie dał, na przykład ten czerwony klocek. No i pięknie. Mi się na razie podoba. Coś takiego. I tu. Nie, nie, nie. Nie, tak. O, mam pomysł, mam fajny pomysł. Tylko bym musiał pozamieniać te klocki. Oj. Oko mi odpadło. Tak się prezentuje, tylko muszę wziąć te rogi. Albo tak, by miał takie golden. W sumie może mieć takie golden zęby. I tu by miał takie różki. No więc tak, teraz odsunę sobie na bok, bo pozostaje sprawa nóżek oraz rączek. Ale pewien pomysł na to mam. Otóż mianowicie taki.
Tylko te ręce wyglądają bardzo go, jak na Goksa, więc ja wyczepię te dwa po bokach i dam takie pazury. O! I to mi się podoba. Teraz tylko muszę zrobić lustrzane odbicie tej rączki, co zrobiłem. Tak samo zlikwidować te tupa. O, jeszcze mam pomysł, jak dopracować te środkowe palce złote. Dodam do nich te kolce. O! I teraz drugi kolec, tylko muszę go znaleźć, ale już znalazłem. Montuję drugą łapę. No, nie wygląda to źle, nawet powiedziałbym wręcz przeciwnie. Tutaj z tyłu, jak mówiłem, dam ten łańcuch, który będzie połączony z, z tu z buzią. Kurde, myślę, że ten gościu ma potencjał na zostanie najlepszym mikselem. Na, najlepszym miksem. Tylko teraz trzeba zrobić jakoś nogi. Ale Forks nie ma takich pod, y, tych przednich, on nie ma takich zwykłych podpórek, jak wszystkie ostatnie miksele, z których budowałem miksy, tylko on ma to, co wykorzystałem tu. Dlatego się zastanawiam, jakby to użyć innych rzeczy. Hmm. No nie chciałbym aż tak tego zamieniać. Ale no. Dobra, czekajcie. Mam pomysł. W ogóle jeszcze na tych rękach dodałbym te klocki.
I dodaję nogi i teraz zobaczę, jak to wygląda. Odgarnę resztę klocków do tyłu. Postawię tu swojego. Tak się właśnie prezentuje Mixel. Mi się on szczerze podoba, ale czekajcie, bo tu kurde, z tymi nogami odwaliłem. Muszę je przekręcić. Teraz git. No więc tak, tak się prezentuje Mixel. Tak się prezentuje Mixel od boku. Tak się prezentuje Mixel od tyłu. I od drugiego boku prezentuje się tak samo jak pierwszego. No to tak, to jest mój miks. No i widzimy się w następnych odcinkach. Siema. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba.